Cześć, nazywam się Łukasz Sennik i pracuję na stanowisku Head of Studies w Tutor, a to jest Sennik H R, podcast językowy dla działów H R. Pierwszy z trochę mniej poważnych tematów wakacyjnych, chociaż wcale nie błahy, to body language w rekrutacji, również online. Wiem, że duża część osób, które słuchają podcastu, to nie tylko H R-owcy, ale konkretnie też rekruterzy i rekruterki. Sam e-book o rekrutacji, który napisałem, pobrało już osiem tysięcy osób, więc mogę założyć, że część z Was jakoś siedzi w tej rekrutacji i macza w niej palce. Maczam i ja od nastu lat, najpierw w formie stacjonarnej, też telefonicznej, ale teraz w stu procentach online. Co mowa ciała może mówić o naszych kandydatach? Czy można ją oszukać albo jak ją chociaż poprawić, gdy my jesteśmy rekrutowani do kolejnej organizacji? Na co zwracać uwagę, gdy to my rekrutujemy i jakby nasza reputacja stoi na szali, gdy kandydat okaże się nie tym, kim za kogo się podawał. O tym posłuchacie już dziś. Przejdźmy do słówek. jeden. Posture. Postura. I tu fajnie zapamiętać wymowę, żeby nie mówić posture, gdy za bardzo skoncentrujemy się na środku słowa. W sumie tak mówi się steward, ale to złośliwość angielskiego, zapamiętajcie, że posture rymuje się z nature. Posture, nature, bo to takie naturalne mieć wyprostowaną sylwetkę, gdy jesteśmy na rozmowie rekrutacyjnej, nawet online. No właśnie, bo niby online to tylko w majtkach i koszuli trzeba usiąść przed kamerą, a mi dalej zdarzają się takie rekrutacje, gdy ktoś należąco łączy się ze mną jak Jabba ze Star Wars. Garbienie się konkretnie po angielsku to slouching. To uniwersalne słówko również na takie zbytnie rozkładanie się na biurku, takie rozpłaszczanie, rozpływanie, slouching. Zasadniczo nasz kandydat, jeśli nie ma jakichś uwarunkowań skoliotyczno-kifotycznych, powinien mieć raczej wyprostowaną sylwetkę, postawę, lekko uniesioną brodę, nawet gdyby to było trochę na pokaz, to wzbudza po prostu od razu większe zaufanie niż taki Nosferatu zerkający spod łokcia. Po angielsku rodzice, czy może też nauczyciele kiedyś, karcili dzieci mówiąc stand up straight with your shoulders back. Stań prosto z ramionami do tyłu, po polsku to jest taki cue, ściągnij łopatki. To o to tutaj chodzi. Ciekawe, ile osób teraz się wyprostowało. A w zdaniu We've got a very lenient corporate culture, but we still require upright posture during meetings. Mamy bardzo wyrozumiałą kulturę korporacyjną, ale dalej wymagamy postawy pionowej w trakcie spotkań.
dwa. Gestures. Gesty. I nie chodzi tu o robienie trójkąta mocy palcami, ale o absolutne podstawy, na jakie powinniśmy zwracać uwagę. Gdy nasz kandydat zbyt ekspresyjnie macha rękami, często nam przed oczami, tak jakby chciał strącić nam muchę z nosa, to może być to trochę oznaką niepewności i próbą podbudowania swojej pozycji, zajmowaniem trochę większej przestrzeni niż trzeba. Dobrą praktyką jest zostawienie między sobą a kandydatem jakiegoś stolika, jakiegoś miejsca, które zablokuje tą możliwość zbytniego zbliżenia się kandydata. Swoją drogą, według badań, ciało odpowiada za pięćdziesiąt pięć procent informacji, na podstawie jakich jesteśmy oceniani. Ton głosu trzydzieści osiem procent, a słowa tylko siedem procent, więc teoretycznie, pewnie machając rękami i mówiąc przyjemnym, niskim głosem frazesy z czata G P T, mamy dosyć dużą szansę na przejście do kolejnego etapu rekrutacji, skakania przez obręcze ognia. No tam ciężko jest oszukać. Same gesty w rozmowie online też są ważne, bo świadczą o używaniu rąk do ekspresji, a nie na przykład do wyszukiwania informacji na pytanie w internecie w innej karcie przeglądarki. Tutaj też uwaga na zakazany gest krzyżowania rąk na klatce piersiowej. Można tym chcieć ukryć niechciane gesty, ale będzie to raczej odebranie, że jesteśmy zamknięci i skłonni do konfrontacji. No ale może to lepsze niż ręce na klawiaturze. A w zdaniu Keep your gestures at bay or I'll lose an eye. Trzymaj gesty na wodzy albo stracę oko. trzy. Clam up. Zamykać się. Jak małż, czyli po prostu przestać mówić. Tu przypominam, dźwięk e to nie a ani nie e, czyli tak jak w cat. Cat, clam. I tu działa to w dwie strony, bo jako kandydat nie możemy odpowiadać jednym zdaniem, bo interview skończy się po pięciu minutach, gdy rekruterowi skończą się pytania. Przyznam szczerze, że ja często muszę ciągnąć za język osoby, które rekrutuję, no bo pytam o takie rzeczy trochę niewygodne. Jak ktoś uczy gramatyki, gdy wiem, że on uczy od dwudziestu lat zawodowo, więc część osób odbiera to pytanie tak bardzo osobiście, no i wtedy mówi, ah, as it's supposed to be taught. Tak jak się powinno uczyć, tak ja uczę. I wtedy staram się nie brać tej opryskliwej odpowiedzi do siebie, a starać się otworzyć tego małża zdaniem okay, but would you care to elaborate on that, please? No okej, ale może jakoś to troszeczkę rozwiniesz. Z drugiej strony, jako rekruter też nie możemy być za bardzo zero-jedynkowi i tylko zadawać pytania i milczeć, bo ze względu na empatię atmosfera może zrobić się dosyć nieprzyjemna i kandydat też będzie odpowiadał nam zdawkowo i każdy potem wyjdzie ze spotkania z taką myślą, hmm, no ale dziwny kandydat, hmm, ale dziwny rekruter. Samo zamykanie się jak małż można też odebrać fizycznie w odniesieniu do postawy czy gestów, ale o tym też za chwilę.
A w zdaniu: If you suddenly clam up during a sales pitch, our quarterly results will go to seed. Jeśli nagle zamkniesz się podczas rozmowy sprzedażowej, nasze wyniki kwartalne się pogorszą. I tu bardzo ciekawy idiom to go to seed. Pogorszyć się to z ogrodnictwa, bo niektóre rośliny, gdy zostawimy je same sobie, bez przycinania, całą energię przeznaczą na tworzenie owoców, w których są nasiona, seeds, i zmarnieją. Samo przycinanie roślin po angielsku to dosyć specyficzne słowo prune, ale nie na pewno cut, więc nie da się tego zamienić. Ścinać, no to już jest ostatecznie, niektórzy ścinają tak ostatecznie drzewa owocowe, na przykład śliwy. cztery. Eye contact. Kontakt wzrokowy. No i nie muszę tu tłumaczyć, jak ważne jest na żywo. Gdy ktoś unika naszego wzroku, to odbieramy to jako coś fałszywego. Sama wielkość białka ludzkiego oka połączona też jest z rozwojem społecznym, bo polując setki tysięcy lat temu na promocję w Lidlu, nie można było się odzywać, a tylko patrzeć w konkretne miejsce i tam też patrzyli nasi przodkowie z plemienia. Podobno psy są jedynym zwierzęciem, które jest w stanie popatrzeć na to, na co my patrzymy. Według najnowszych badań to nie miejsce, w które patrzymy, czyli strona, w którą patrzymy, pokazuje, czy kłamiemy, czyli czy patrzymy w lewo, czy do góry, to już jest trochę passé. Można to też oczywiście kontrolować i na przykład patrząc w górę kłamać jak z nut, a wygląda to jak zastanawianie się. Niemniej badania teraz pokazują, że to rozszerzanie się źrenic, po angielsku pupil dilation, świadczy o kłamaniu, a zwężanie źrenic, pupil constriction, świadczy o mówieniu prawdy. W kontekście rekrutacji online jest tu trochę problem, bo kamera to nie jest nasze oko, niemniej jako kandydat czy występujący gdzieś na webinariach powinniśmy patrzeć prosto na kamerę, bo daje to wrażenie patrzenia w oczy i szczerych odpowiedzi. Miałem rok temu nawet taką rekrutację z lektorką, która pięknie prezentowała swoje walory na rozmowie, mianowicie podgardle. Tak dosłownie miała skierowaną kamerę na swoje jabłko Adama, tłumaczyła, że ma takiego laptopa, gdzie kamera jest pod ekranem, no ale uparcie nie kupiła sobie kamery zewnętrznej. Niepatrzenie w kamerę może wiązać się też z czytaniem odpowiedzi prosto z czatu G P T, szczególnie gdy nie widzimy rąk, więc na to też trzeba uważać. Jeśli już mówimy o interview online, to warto zadbać w dwie strony o background i sam blur, czyli to rozmazanie, może nie wystarczyć, bo też pamiętam, gdy jeden z lektorów no niby tło rozmazał, no ja widziałem, jak w garnku gotują się ziemniaki. A w zdaniu: Pay attention to your eye contact. My eyes are up here, not where you have your second tab. Trzymaj swój kontakt wzrokowy na wodzy. Oczy mam tutaj, a nie tam, gdzie masz drugą zakładkę.
pięć. Fidget. Wiercić się. Pamiętacie może fidget spinnery, wiralowe zabawki z dwa tysiące siedemnastego roku? Tak, to już naprawdę tak dawno temu. Po angielsku to było takie wiercitko krętki, no bo tak można dosłownie fidget spinner przetłumaczyć. I gdy jako rekruterzy trafimy na takiego kręcącego się kandydata, od razu zaczniemy coś podejrzewać, że nie do końca się na nas koncentruje, no tylko wierci się, przekłada nogę na nogę. Czemu? No bo posadziliśmy go na kanapie, gdzie kolana złączyły mu się z łokciami, a reszta ciała wpadła mu do pojemnika na pościel. To akurat mój przykład rekrutowania w pewnej szkole językowej, gdzie z normalnych krzeseł i stołu przeszedłem na tryb najtańsza sofa z Ikei, ta taka głęboka i niska, no i nikt nie wiedział, jak na tym usiąść, no bo można było albo kolanami dotknąć ziemi i zasadniczo mi się wtedy już oświadczyć, albo siąść głęboko i pokazać mi pięty. Ja z drugiej strony miałem taką samą kanapę, więc leżeliśmy tak sobie jak legwany. No i właśnie dlatego miejsce, gdzie posadzimy kandydata, jest bardzo ważne, ale też jak my siedzimy, no bo każdy dziwny nasz ruch kandydat może odebrać jako złą odpowiedź na jakieś pytania i może wtedy jakoś zacząć odpowiadać inaczej. To są te słynne tańczące gołębie, które wykonują dziwne tańce, tylko żeby dostać jedzenie. Kandydaci też mogą zacząć tak tańczyć, bylebyśmy się tylko uśmiechnęli, a tak naprawdę uśmiechniemy się, bo znaleźliśmy już wygodne miejsce na naszej dziwnej kanapie, gdzie nas nie boli biodro. A w zdaniu If you continue to fidget like that, we'll have to test you for pinworms. Jeśli dalej będziesz się tak wiercił, będziemy musieli zbadać, czy masz owsiki. Pinworms. sześć. Vanilla. Standardowy, nie waniliowy i termin pochodzi ewidentnie ze środowego lodziarstwa, bo jak nie wiadomo jaki smak do biura w środę przynieść, a przeżyłem taką środę kilka lat temu, no to najlepiej przynieść waniliowe lody po angielsku, no na polskie warunki to są śmietankowe w waflu, czyli najtańszy z lodów typu kanapka. Takie przyniosła nam kiedyś szefowa do biura, jak było trzydzieści pięć stopni i nie mieliśmy klimatyzacji. No, miałem wstać już nawet podziękować, ale przykleiłem się do krzesła. Niemniej, vanilla to przymiotnik, którym określimy coś przyjemnego, standardowego, znanego, niczego niespodziewanego. Coś w stylu Volkswagena czy Toyoty, cztery koła kierownica, taki vanilla car. W rekrutacji będą więc vanilla questions i vanilla answers. Gdzie widzisz się za pięć lat? Och, w tej firmie wykonując zlecone mi obowiązki. Jakie wyzwania są dla ciebie najtrudniejsze? Ach, za dużo pracuję i nie rozliczam nadgodzin. No, wspaniała odpowiedź, dzięki, jesteś zatrudniony.
Takie pytania można stosować jednak bardziej na rozgrzewkę, no bo raczej już przerobione są przez wszystkich kandydatów i wiedzą, jak na nie odpowiedzieć. Niemniej powinniśmy sobie od takiego warm-upu zacząć. To, co pojawi się po Vanilla Questions, to cały ten rekrutacyjny miodek, bo czy będzie to reakcja na sytuację w różnych scenariuszach, czy konkretne pytania branżowo-techniczne typu fikuśne, no to sami musimy wyczuć, jak kandydat reaguje. Zbyt technicznej osoby nie ma co podkręcać kolejnymi szczegółami, o których i tak śni na co dzień, lepiej wtedy zagiąć go tymi scenariuszami. A osobie, z którą świetnie się gada, bo jest soft skillowym delfinem, lepiej nie rzucać makreli, tylko przejść do pytań typu twardszych, jak integracja S A P-a z cloudowym L M S-em. S A P? Ja staram się nie męczyć, raczej oddycham przez nos. A w zdaniu: I'm very vanilla when it comes to computers. Windows seven and Microsoft Outlook are the best. Mam standardowe preferencje w kwestii komputerów. Windows siedem i Outlook są najlepsze. siedem. Dismissive. Lekceważący. I uwaga, żeby nie przedobrzyć, tu są tylko trzy S, to nie jest Mississippi, a słówko dismissive łączy mi się w głowie z terminem overqualified, przekraczający kwalifikacje, przekraczający wymagania na dane stanowisko. Wydaje mi się, że to słówko poznałem dwadzieścia pięć lat temu, w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, w firmie American Beauty, gdzie wypalony czterdziestodwulatek Lester aplikuje do burgerowego drive-thru, mówiąc: I want the job with the least amount of responsibility. Chcę pracy z najmniejszą ilością odpowiedzialności. Fajnie sobie zobaczyć ten film po latach z trochę innej perspektywy, no bo w sumie może Kevin Spacey, czyli Lester, miał rację. Tam historia jakoś dla niego za dobrze się nie kończy, no ale tak może się też skończyć zatrudnienie kandydata, którego C V jest aż za dobre na to stanowisko, które mamy w ofercie. Pojawić się może wtedy takie dismissive behavior, czyli lekceważący stosunek do rekrutera, gdy takiego starego programistę Cobola będziemy pytać, czy wie, jak w Javie zrobić, żeby ekran falował. Ja spotykam się z tym przy rekrutacji lektorów, którzy uczą od mojego roku urodzenia i nie do końca podoba się im, że są jakoś sprawdzani. Ale z drugiej strony wytyczne dotyczące zajęć i procedury administracyjne mamy dosyć surowe, no i nie możemy sobie pozwolić na taki freestyle z lat osiemdziesiątych. Gdy to my z drugiej strony jesteśmy rekrutowani i aplikujemy na trochę niższe stanowisko niż nasze poprzednie, doświadczony rekruter może wyczuć podstęp. No bo albo jesteśmy spadochroniarzem, który wyniósł paletę mleka sojowego z poprzedniej firmy i musi teraz trochę urozmaicić swoje C V, Może też podejrzewać, że to jest taka praca na przeczekanie, bo mamy nagrane jakieś wyższe stanowisko, ale trzeba poczekać jakieś sześć miesięcy, żeby wygasł jakiś zakaz konkurencji, no bo opcji może być sporo. Co by się nie działo, lepiej nie przyjmować takiego dismissive behavior i zdawkowo z ironicznym uśmieszkiem, po angielsku smirk, odpowiadać na pytania rekrutera. A w zdaniu: Looking at your experience, I totally get the dismissive answers, but you either get off your high horse or we can finish the interview. Patrząc na twoje doświadczenie, całkowicie rozumiem lekceważące odpowiedzi, ale albo zejdziesz na ziemię, albo kończymy rozmowę. I tu świetny zwrot, no ewidentnie od brytyjskiej arystokracji, zejdź z wysokiego konia. Get off your high horse. I zamów normalnie w drive-thru, normalnie do mikrofonu, a nie wywyższaj się i krzyczysz tam z konia do mikrofonu. Nie pomagało to, że arystokracja lubiła jeździć na wyższych koniach niż rycerski plebs i dosiadali takiego perszerona, co ma dwa metry w kłębie i po prostu wywyższali się nawet tak, kiedy inni też już jeździli na koniach, to oni musieli na wyższym. To taki średniowieczny odpowiednik B M W X siedem, Volvo V dziewięćdziesiąt czy Audi Q siedem, no bo jak ktoś w nich siedzi, to pewnie jakiś ważny, no ale wiadomo, perszeron przecież jest w leasingu. osiem. Smoke and mirrors. Ściema. A dosłownie to dym i lustra, które w dziewiętnastowiecznych teatrach robiły całą magię. Jeśli oglądaliście Prestige Nolana, to tam jest to świetnie pokazane. Ja skupię się jednak na tym samym lustrze, bo mirroring to jest taka technika, której można użyć w rekrutacji i ona będzie działać w dwie strony. Trzeba po prostu zacząć powtarzać gesty kandydata, zwroty, czy nawet sposób, w jaki mówi. Jestem akurat po biografii Elona Muska i zasadniczo to była taka instrukcja obsługi do jego niespodziewanych i absurdalnych zachowań. Powtórzyć to, co powiedział i potem już żyć własnym życiem, bo on często zapominał, co mówił. Budowało to w nim poczucie, że został wysłuchany, a najlepiej słucha się swoich pomysłów. Powtarzanie więc gestów czy zwrotów pozwala zbudować tak zwany rapport z kandydatem czy rekruterem i już w takiej miłej atmosferze tak sobie siedzimy, tak samo układamy ręce, tak samo sobie ciumkamy i potakujemy i może ta rekrutacja przejść bardzo płynnie. Ja mam tak z akcentem, gdzie nieświadomie zaczyna uciekać mi R, gdy rozmawiam z Brytyjczykami, a samogłoski same mi się otwierają i wydłużają. Co mnie dziwi, no ale ewidentnie jest to jakiś podświadomy mirroring i znika to po chwili, kiedy już nie rozmawiam z kimś takim. Może też Wam zdarzyło się gadać tak z taksówkarzem po taksówkarzowemu po dłuższej jeździe z takim ekstrowertycznym kierowcą. A w zdaniu The offer is just smoke and mirrors is the price you need to focus on.
Sama oferta to ściema, to na cenie powinniśmy się skoncentrować. dziewięć. Elevator pitch. Szybka gadka. Słówko pitch, czyli takie przekonywanie do swojego pomysłu, jak przy sprzedawaniu pomysłów na seriale w Hollywood, może znacie już z odcinka innego, sales pitch tam się pojawiło, czyli ta konkretna rozmowa sprzedażowa, to było w tajnikach sprzedaży. Elevator pitch to sytuacja, w której wsiadamy do windy, jest tam prezes, on jedzie na trzydzieste drugie piętro biurowca i mamy trzydzieści sekund, żeby wrzucić mu jakiś bardzo dopracowany pomysł, który go zauroczy i zagwarantuje nam dłuższe spotkanie. Wracając do Elona Muska, on często tak zatrudniał inżynierów, maglując ich dziwnymi pytaniami przez chwilę, no i gdy ktoś mu się spodobał, mówił: dobra, zatrudniajcie go, a zwolnijcie tamten cały dział. No dosłownie tak to wyglądało w książce Isaacsona, więc H R miał naprawdę co robić w tym pierwszym okresie przejęcia Twittera. Sam elevator pitch może być zastosowany w tym najbardziej wstępnym pytaniu. Okay, so why do you want to work here? I nie jest to powiedzenie, ah, because I don't like starving, bo nie lubię głodować, tylko naprawdę wszystkie te swoje bullet pointy trzeba mieć wyryte na pamięć. Sam elevator pitch warto też sobie przećwiczyć kilka razy po polsku czy po angielsku, no gdy już sami jesteśmy na przykład kandydatem, na odpalonym Teamsie z opcją nagrywania, czy nawet na telefonie. Wtedy można samemu sobie dać feedback, biorąc pod uwagę wszystkie te rzeczy, o których mówiliśmy wcześniej, patrzenie w kamerę, czy się nie gibaliśmy jak rezus po espresso i czy wszystkie odpowiedzi były składne. A w zdaniu: I do appreciate the elevator pitch, but I'm heading to the top floor just to collect my golden parachute. Naprawdę doceniam ten elevator pitch, ale właśnie jadę na ostatnie piętro, tylko żeby odebrać swój złoty spadochron. I oczywiście nie wyskoczyć z nim golden parachute to wysoka odprawa gwarantowana na przykład przy zmianie prezesa dla menadżerów. dziesięć. Fly by the seat of one's pants. Robić coś na czuja. Bardzo ciekawe etymologicznie wyrażenie pochodzące z pierwszych lat lotnictwa, kiedy piloci nie mieli skomplikowanych przyrządów, a nawet jak były, to się często psuły i trzeba było tak po prostu siedzieć sobie w fotelu, nic nie widząc, jakoś dolecieć. Nie było wiadomo, gdzie jest słońce, może jakoś wiatr trochę inaczej wiał, no i po prostu leciało się na czuja. Może widzieliście, jak to działa w niektórych filmach wojennych, gdzie właśnie takim ledwo lecącym, rozlatującym się samolotem zwariowany pilot i tak dolatuje na lotnisko. Jeśli macie więc za sobą kilka lat rekrutacji oraz feedback dotyczący zatrudnionych kandydatów, to może być też taka sytuacja u Was. Ja takich rozmów z samymi lektorami zasadniczo nie liczę, bo nie do końca zawsze nawiązujemy współpracę z różnych względów, ale może około tysiąca mi się trafiło kandydatów, z którymi rozmawiałem I przyznam szczerze, że im dalej w las, tym trochę łatwiej jest mnie urobić, szczególnie jak jest jakaś presja czasu, to też zależy od pory roku, bo tak zmienia się charakter rekrutacji, no bo jest różnica rekrutować w środku roku, kiedy można przebierać w kandydatach, a gdy kursów do obsadzenia jest naście albo dziesięć i w takim okresie sierpniowo-wrześniowym tak to może wyglądać. Co by się nie działo, to za każdym razem, gdy coś mi nie pasuje w kandydacie, już na samym początku, a jednak nawiązujemy współpracę na zasadzie, a może się ktoś zestresował, a i tak jest fajnym lektorem, sprawdźmy, to większość osób, która mi nie pasowało na początku, wraca ze słabym feedbackiem po miesiącu na przykład zajęć i wtedy lektora musimy rekrutować już od zera. W rękach rekrutera więc jest potężne narzędzie, tak zwany czuj, czyli to flying by the seat of one's pants. Jeśli od razu czujecie, że jest ok i rozmowa się klei, to w dziewięciu na dziesięć przypadków pewnie to będzie dobra rekrutacja, ale gdy coś nie gra, to przeważnie wyjdzie to prędzej czy później, no szczególnie jak zatrudnimy tą osobę i będzie jakiś feedback. A w zdaniu I know the procedures, but just let me fly this one by the seat of my pants and you'll love the results. Znam procedury, ale daj mi to zrobić na czuja, a pokochasz efekt końcowy. Powtórzmy słówka. jeden. Posture. Postura. dwa. Gestures. Gesty. trzy. Clam up. Zamykać się, jak małż. cztery. Eye contact. Kontakt wzrokowy. pięć. Fidget. Wiercić się. sześć. Vanilla. Standardowy. siedem. Dismissive. Lekceważący. osiem. Smoke and mirrors. Ściema. dziewięć. Elevator pitch. Szybka gadka. dziesięć. Fly by the seat of one's pants. Robić coś na czuja. To wszystko na dzisiaj. Wszelkie uwagi i pomysły na kolejne tematy i odcinki możecie zgłaszać bezpośrednio. Mail znajdziecie w opisie podcastu. Zachęcam do subskrypcji na Spotify i Apple Podcast. Prezentacje ze słówkami i zdaniami znajdziecie na moim profilu LinkedIn, a także na Instagramie. Do usłyszenia w kolejnym odcinku w sierpniu.